Poznaj dziesięć najważniejszych polskich tradycji bożonarodzeniowych, które czynią święta tak wyjątkowymi. W tym wideo opowiadamy o zwyczajach, które są głęboko zakorzenione w polskiej kulturze i które warto znać. jeden. dwanaście potraw wigilijnych. Tradycja mówi, że na wigilijnym stole powinno znaleźć się dwanaście dań, symbolizujących dwanaście apostołów. jeden. Jakie potrawy najczęściej goszczą na polskich stołach? dwa. Dzielenie się opłatkiem. Przepiękny gest składania sobie życzeń i dzielenia się opłatkiem z bliskimi. trzy. Pierwsza gwiazdka. Tradycja rozpoczynania wieczerzy wigilijnej, gdy na niebie pojawi się pierwsza gwiazdka. cztery. Puste miejsce przy stole. Zwyczaj pozostawiania wolnego miejsca dla niespodziewanego gościa. pięć. Kolędy i pastorałki. Śpiewanie tradycyjnych pieśni bożonarodzeniowych, które wprowadzają magiczny klimat świąt. sześć. Choinka bożonarodzeniowa. Ubieranie choinki to jedna z najbardziej lubianych tradycji w polskich domach. siedem. Paschałka. Udział w pasterce, czyli uroczystej mszy świętej odprawianej w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia. osiem. Prezenty pod choinką. Radość z rozpakowywania prezentów, które pojawiają się pod choinką w Wigilię. dziewięć. Świąteczne smaki. Barszcz czerwony z uszkami, karp, pierogi i makowiec to obowiązkowe smakołyki na wigilijnym stole. dziesięć. Obchody świąt w gronie rodziny. Święta to przede wszystkim czas spędzony z najbliższymi, w atmosferze miłości i spokoju. Nie zapomnij dać lajka, podzielić się tym filmem i zasubskrybować nasz kanał, aby dowiedzieć się więcej o polskich tradycjach i zwyczajach.